Masz jeść po polsku! Kurwa, Polaki, rodaki! Dziękuję.
Ej, bo mi...
Ty rasisto, dobra, wywalę. No nie.
Kurwa, wylazłam z tego. Ej,
Idziemy.
Ja nie mogę. Widać, że blondynka.
no kto normalnie robi pod escape'em wyjście?
Para, ja...
Dobra, to jednak ma.
Każdy. Tego.
Felc, możesz przestać gadać w grze na chwilę.
Mogę, spierdalaj.
Jo, już.
Oh my god.
O, pa, mogę się na ciebie spojrzeć. Iść, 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 iść.
Dobra, biorę to.
Co to jest?
Co to jest?
Chłopca kupuje rzeczy.
Wyglądasz, jakby ci coś...
Albo to. Kongo to my.
O, ten.
Skończenie. Dobra. Więc...
Aha, biegać. Nie, wikerson, ty jesteś debil.
No nie.
Ruda za tobą.
No jak można tego się ten,
<laughs>
Boże, jaki ty jesteś niski.
kacesenkę.
Dobra, chodźcie. Moja grupa specjalna uczniów. Dzisiaj idziemy odwiedzić dom.
Idziemy. Ja już znam drogę, grałem w to 20 lat. Rytuał przywołania. Dobrze, że miałem tyle tego cholernego siana.
A.
No, słuchajcie, słuchajcie.
Zaczynam się zastanawiać, czy to był dobry pomysł, by robić test samemu. Nathan zawsze mi mówił, że powinnam być przy swoich ludziach, gdy dziwnie się
Powinnam?
Pod prawym macie taką latarkę śmieszną.
czuję, jakbym miał skórę się ruchał.
Pod prawym macie śmieszną latarkę.
Kolega czytał, proszę mu nie przeszkadzać następnym razem, inaczej będzie uwaga do dziennika i kurwa obniżenie zachowania!
Pierdalaj do kuchni.
Patrzcie, mam picie.
To można zbierać.
Yeah.
Zbieram to.
Aha, że ja do kuchni.
Nie wziąłem.
Zbieraj to, kurwa.
Bo ten bot gdzieś poszedł.
Jak cię tatuś uczył, kurwa.
Wszystko okej?
Chodźcie do niego.
Co?
Co tutaj robisz, bocie?
Wszystko okej?
Ej.
Tak.
Kuska!
Ej, pa, ja
Mu, kurwa, on
Się
wchodzę w to.
ma czerwone oczy.
klika, nie?
My.
Okay. Yeah. No.
Zgaś światło. Buga, buga, ciągnij mi fiuta. Masz tu notatkę, stary,
Wiesioł.
Co się tu dzieje?
chodź, chodź, chodź.
Chodź, idziemy czytać notatki.
Nie, nic, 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 nic.
Śmiecie.
Słuchamy właśnie.
A słuchamy, słuchamy.
Dobra, cicho.
Bo jestem tekstura, halo. O, już nie jestem.
16 października. To wszystko, na co liczyli strażnicy. Już prawie czas na poświęcenie. Ziomku. <laughs> Ale to muszę zrobić ja.
Ty. Federo, patrz.
Zaangażowanie kogokolwiek innego mogłoby zerwać moją więź z
Federo, patrz.
Ryj.
Azazelem.
Cicho, ruda.
Dlaczego się tak trzęsę? Nie wiem, kurwa, to się... O!
<laughs>
No witam.
Bo to można serce wkładać.
Idę.
Pa. Żygam, żygam.
Nie, nie, nie rób tego, nie wolno.
Ja mogę coś
Ale to tak minimalnie wlałem troszeczkę soczku. Minimalnie.
Dobrze, dobrze.
Kluski! To...
Ej, masz tu kartkę do przeczytania.
Siemanko, dzisiaj gramy w bilarda. Chcecie zagrać? Chodźcie, jesteśmy w
Koi.
Orgazm.
piwnicy, robimy urbex mieszkania mojego nowego.
Dajesz, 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 pokaż.
Musimy, kupiłem po taniości, więc trzeba wypierdolić duchy z tego mieszkania. Tu mamy kurwa Shreka.
Szypi.
Przywitaj się, Shreku.
Shrek.
Tu mamy kurwa Białasa 2115, tu mamy Ruda, Ruda Dupa 215.
To jakiś biała stanie.
Tu mamy wikerson 7521 i jestem ja,
No dobra.
Git.
Gruby 5. Tak, tu mamy Rudą, przedstaw się, coś o sobie.
Tu skrzypi coś tutaj za drzwiami.
Po chuj to ruszasz.
Ty, weź to otwórz. No tam coś jest.
Nie wiem, Shrek 2115, przestać się.
Aurudą.
Mamy rudą, która trzyma kurwa apteczkę.
Zbugowałem grę, jestem na tym. Ej, zbugowałem tu. Tu.
To jest być albo nie być. Ej, gdzie on zniknął?
Czekaj, czekaj.
O, tutaj.
No i...
Jesteś czarny, się nie widać niestety.
O.
No, przepraszam. Dobra, cicho. 17 października. Słyszę głos Azazela. W mojej głowie czuję, że tracę nad nim kontrolę. Nie rozumiem tego. Nie mogę powstrzymać tych dziwnych słów wylewających się z moich ust, kiedy je wypowiadam. Jego sługi powstają wokół mnie i... Gdzie wy jesteście? O kurwa, Ruda!
Ja nie widzę stąd, u mnie jest czarno, no.
To Ruda tylko, jej siostra.
Podejdźcie, podejdźcie.
Ja widzę, o nie! Wiesioł, o.
O kurwa!
Dobra, biegam nią, elo.
O. O czarno, czarno.
Cześć!
Żartowałem.
Ona.
O.
A gdzie ona? Eee!
To jej hobby.
Znikła.
Chyba.
<laughs>
Ty.
Ha, look at this.
Federo, nie chcę ci nic mówić, ale za tobą, nie?
I
Dobra, posłuchajcie mnie wszyscy.
Aż twoja żona poszła sprawdzić, a ty nawet nie pomogłeś.
<laughs> Słuchacie, słuchacie?
No.
Jest tak.
No.
Taktyka na wygranie...
Znalazłem klucz, znalazłem klucz.
<laughs> Musi... Kurwa jebana, posłuchasz mnie kiedyś chociaż raz i będziesz nigdzie, kurwa, choć rozumiem, że masz na ale chociaż raz, kurwa, mnie wysłuchaj w przegrywie.
Bo nie znikli.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie,
Ej, weź to. Weź to.
Dobra.
zostaw.
Nie za stopę masz.
Chodź tu.
Zostawcie mnie.
Jebać.
Jeba.
O, siema, to, ale ona jest brzydka.
On nie wie, że on może zrage'ować, on nie wie.
Bo ona jest brzydka strasznie, chuj.
Dobra, posłuchajcie mnie. Wy umiecie słuchać.
Ja też.
Jest tak.
Bo ja przeżyłem.
O kurwa, o tu jest.
To jest taki błąd.
<laughs> Co jest? Gdzie wy jesteście? Chodź, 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 chodź. A gdzie jest?
Idę, idę.
Gruby!
Zamykałem Wikersonowi drzwi.
O, tu jesteś. Chodź tu.
O, nie no, bo jest taka stealtha.
A ja mam ogólnie do was sprawę, więc tak, teraz wysłuchajcie mnie. Jak ktoś będzie się ruszał, to wyjdę stąd, kurwa, i nie wrócę. Dobra, więc tak.
Otworzyj okno.
Zamykamy wszystkie kozy w tych dwóch pomieszczeniach albo w piwnicy. Po na tej mapie można zamykać nasze ofiary do rytuałów w pomieszczeniach, przez co możemy szybciej zdobyć wszystkie kozy i szybciej ukończyć grę, nie rage'ując jej na 9. poziom, gdzie będzie zapierdalała jak traktor, wyglądała jak traktor, brzmiała jak traktor i zachowywała się jak traktor.
Traktor to zapierdala.
Oj kurwa, a ten akurat zapierdala.
O.
A stara zapierdala XD.
Żebyś wiedział.
Ale wy jesteście niscy.
Widzę, że gruby jesteś.
Niscy jesteście.
Ej!
Dobra.
Też partie dolne są grubsze.
No, czy zesrałam się. Nie chodź tu.
Kij? O, kij, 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 kij.
Przez ścianę patrzyłem, to działa.
Jak klikniesz kij, stary, to będziesz miał tam klucze, które masz. A dodawajcie mi wszystkie klucze, dobrze? Chyba że wy chcecie brać klucze, to spoko, to otwierajcie pomieszczenia.
Tak,
Popsuł, kurwa.
No dobra, tutaj, chodźcie, patrzcie, nie? I tu jest koza.
No, basement.
Chodźcie tu. O, no wejdź, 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 wejdź.
Jak to
No i czekaj, tu powinna być koza, jest. Ja ją biorę sobie, bo rzucam słomy i idzie do niej.
Siema, dziwko.
Proszę mnie jej nie zapierdalać, idealnie.
No.
Wchodzicie sobie, nie? Do środka.
No.
Puszczacie tą kozę i szybko jej zamykacie drzwi i wychodzicie, rozumiecie? Picie ją pod G. No wykurwi! Dobra, no i jest zamknięta koza. Nie otwierajcie ich, bo inaczej nie ukończymy gry szybciej i lepiej i sprawniej.
Felc, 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 gdzie ty jesteś? Chodź tutaj.
Pizie, ja idę z Federo, bo ja się ciebie boję.
No co jest?
Ale Felc, nie.
Minionki, kurwa. Minionki gru.
Bo jestem gruby.
Tutaj, tutaj.
Pamiętacie taktykę czy nie?
Nie.
Widzisz to łóżko? <laughs>
Ej, ja
Gdzie
Coś no
też chcę
zajdzie?
nie. Nie chcę chyba tu.
seks, no! Ale ona tu była.
Nie chcę chyba seks na tym tu chyba.
Teraz ich podsłuchujemy.
Dobra, mamy dwie kozy.
Już mówiłem.
Nie no, gdzie wy jesteście, kurwa? Znajdę was zaraz.
Please znajdź mnie, zgubiłam się.
Nie? To... Powiem tak.
Co to ludzi?
Zawsze zagram z tobą w C.
No bo ty kobieto idziesz w drugą stronę, zostawiasz mnie, taka jesteś.
A, to
Oni siedzą w klatce.
Dobra, wygrywamy to.
Nie wiem.
spalił Żyda.
No cześć, kobieta tu jest, nie wchodź jednak.
Spalił Żyda. A ty masz...
O kurwa.
Jesteś blisko mnie, chodź szybko. A nie, to jednak Federo.
To ja, Felc. Zabij. Idźcie na rytuał, bo ja potrzebuję, żeby...
No dobra.
Dobra, chodź wikerson, ty mi pomożesz, bo oni są w pusie.
Ja ci mogę pomóc.
Trzeba jakiś pomysł.
Ty jesteś późna, to ja chodzę po tym to wikerson w klatce siedzi.
Dobra. Dobra, a ty nosisz... A, nieważne.
Idę do klatki od razu, po tym.
Ja też.
<laughs> Na pewno ci to pomoże, stary.
Uciekam!
Ej, życzę wam ogólnie powodzenia, nie? Stój ją ogłuszyć.
Spierdalamy.
Nie, czy on serio siedział w tej klatce? Czy on serio?
Ja żyję. <laughs>
To, czy on umarł? <laughs> Czy on umarł?
Sfels, Sfels! Sfels, stój w miejscu!
Chodźcie tu.
Chcesz pomóc.
Dobra.
A ja mam apteczkę z apteczką.
Weźcie siano. Do pokoju, chodź.
Ale jak ja mam przez nią ucieknąć?
Klikasz, rozumiesz? Na klawiaturze,
Jak się podnosi kozę?
To muszę z Felcem, mogę iść z tobą po prostu.
Idźcie, po prostu, zejdź mi z oczu.
Ale z tobą, lecę z tobą.
Już? Dobra, teraz.
Czemu ona krzyczała?
Tak.
Dawaj.
No właśnie.
Otwórz mnie.
On leci, apteczkę, gdzie to odłożyć teraz?
Wikerson, kurwa, tu masz karnister, bierz go.
Czekaj, bo idzie tu.
To ma tu leżeć? Mam to położyć tu?
A odsuńcie się, uciekajcie, tu, za mną, się to nawalajcie na nią, teraz.
O kurwa.
Ja się powinna teraz uspokoić.
Napierdalam.
No i się uspokoi. Weź ją tutaj zaprowadź, no bierz.
Bierz ją, kurwa!
<laughs> Bierz ją.
No ja pierdolę,
No
Wieźcie tą kozę.
blondynko.
idealnie. Bierzcie kanistry, gdzie wy... Dlaczego tu stoicie? Idźcie po kanistry. Ej.
Bo ja patrzę, jak koza wpierdala siano.
Dobra, Felc, chodzimy, chodź, chodź.
Jeszcze nie. O tu. Otwieraj tu, tu jest koza.
Gdzie?
Szmata.
Zdzisiu, otwieraj.
No ej!
Open, open. Kuska.
Siema.
Kuska, niam, niam.
A jak się buja, stary. O, uciekamy! Lecimy, lecimy.
Ucieczka.
Gdzieś koza była, czy co?
On jest nade mną, ona tu jest, na lewo, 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 lewo. Palę ją. Uciekajcie za mną, za mną uciekajcie. Chodźcie. Dawajcie za mną, za mną. Zagaście światło najlepiej. Dobra.
Uciekamy?
Czekajcie? Dobra, git.
Gdzie teraz?
Jeszcze tutaj sprawdźmy. Może tu być gdzieś koza ostatnia.
One...
To jest koza! Bierz ją, kurwa! Bierz! Bierz jak swoją ośmioletnią dziewczynkę!
Wziąć uwagę to, co mówię?
Dajesz, bierz ją! Bierz ją, tak, bierz ją. Nie kraść mu dziewczyny. Nie rób mu tego.
Pa, <laughs> gdzie
Nie.
Do mojej przyszła, łatwiutko.
idą?
No. Kurwa!
Jara ją, szmatę!
No, uciekajcie!
Jara mnie to!
O, ona.
Pal to, pal to! Dobra, nice. I lecimy dalej, do tyłu.
Jara mnie to!
A, bierzcie słomę.
Ej, jara mnie to! Ty.
Proszę, szybko.
Dobra, i lecimy z powrotem.
Kurwa, zblokowałem.
Kurwa, ucieka mi!
Ja nie mam słomy, ja nie mam słomy.
Mam, mam, mam.
Ja nie mam słomy.
Macie kozę? Macie.
No, nie wiem, gdzie ona jest.
No tamta druga koza była tu,
Yuxime.
Ona gdzieś ona właśnie to przybiegła, tutaj, tutaj.
A.
Dobra, no to idę za tobą, idę za tobą.
Ona tu stary podejdzie zaraz. Tu musimy podejść bliżej. No właśnie!
Ja!
No, no, no.
Oj, chuj w dupę. Trzymaj ją na razie.
Trzymaj ją na razie.
Trzymam.
A utkaj pizdę, nie jęcz, kurwa, nie do ciebie.
Dobra, to chodź, stoimy tu na razie.
Yuxime.
<laughs>
<laughs> Dzięki.
Poczekaj. O, teraz. Teraz już możesz. Dobra.
Chodź.
Gdzie są te słomy? Tu jest słoma.
Chronię, chronię.
A chrońcie mnie.
Co tu się stało?
Chrońcie mnie, bo ja będę kozę brał.
Dlaczego się świeci światło? No to biorę, biorę, chrońcie.
Będę kozę brał.
Chrońcie, chrońcie.
Świecę.
Idzie, idzie, idzie. Uważaj, idzie.
Jestem gotowy tutaj, na podwórku stoję.
Idzie kurwa traktor, uważajcie.
Where's tractor, where's tractor?
Idzie. Chroń mnie, chroń mnie, gruby, gruby!
Palę ją, palę ją, palę ją. Włączyłem przecież, no halo, tak.
Włączyłeś. <laughs>
Jestem w jakimś domku, halo.
Uciekła koza jedna. Biorę, biorę. Bierzcie drugą kozę, bierzcie te dwie kozy, szybko. Póki możecie.
Biorę.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Dobra, chuj, umrę.
Ej.
Podejdź, podejdź, szybko, szybko, szybko.
Jak się leczy? Trzymamy.
Chrońcie mnie, ja mogę się wyjebać.
Nie umiem tego jak coś.
Ja mogę się wyjebać!
Będę stał tu bliżej, co?
No.
To Ruda,
Może
Palę, palę, palę.
stoimy bliżej, chodź Ruda.
ja też.
Uważajcie!
Weźcie tego ostatnią. Palę ostatnią, palę ostatnią.
Uratuję cię! O kurwa, demon!
Palę. Albo na tu.
Po, idzie.
Nice, nice, nice.
Łatwo. <laughs> Ale śmieszne, dobry kawał.